Hello, z tej strony Pedro, a w tym materiale pokażę wam nowy, bananowy świat oraz przede wszystkim postaram się wam pokazać banan peta, dlatego zapraszam do oglądania. Ale pokażę też wam nowe huge, nowe pety, nową deskę, a to wszystko w jednym odcinku. Na samym starcie możecie zostawić subskrypcję na tym kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, powiadomić kumpli, no i lecimy z odcinkiem. No i podczas jego trwania rozdam wam jakiegoś losowego peta w Pet Simulator X, dlatego naprawdę warto oglądać ten odcinek do samego końca, bo pet będzie naprawdę fajny. No to zaczynamy. No i jak widzicie, jesteśmy na Pet Simulator Z, grze, która nam udostępnia wszystkie Game Passy za darmo, Infinity Pets Equip, a dodatkowo pokazuje nam najróżniejsze rzeczy, które mogą się pojawić w Pet Simulator X. Między innymi mamy tutaj taką małpę, która może zwiastować bananowy świat, ale jest ten bananowy świat w tej gierce, ja wam go oczywiście pokażę, te nowe huge i tak dalej, i tak dalej. Możemy z nią porozmawiać, ale to niestety wymaga od nas 5 rebirthów, a tutaj się nie robi tak łatwo ich. Ale kupimy dzisiaj też admin panel i poprzez admin panel będziemy w stanie sobie zrespawnić po prostu bananowego peta, ale to za chwilkę, bo kosztuje on 250 robuxów. Najpierw może zacznijmy od nowych petów i od nowego małpiego świata. Jeżeli sobie podejdziemy do tej armaty, która znajduje się tutaj, jej tutaj wcześniej nie było, przeniesie nas na mapę Island, więc my oczywiście tam sobie możemy polecieć ze względu na to, że to jest bananowy świat i zobaczcie, jak to się prezentuje, no totalna, totalna dżungla. A jak pewnie wiecie, w dżungli żyją małpy, więc się wszystko naprawdę mega, ale to mega fajnie łączy, tylko nie wiem, dlaczego to się nazywa wyspa. No i jak widzicie, mamy tutaj dwa nowe jajka, które nam dają huge jakiegoś ninja. Na to zwykłe nas nie stać, ale na goldena nas na szczęście stać, więc otworzymy sobie jajko golden i sprawdzimy, jak ten huge wygląda, ponieważ to niego jest szansa 100%, więc ciężko by go było nie trafić. No i otwieramy te trzy jajka i z tych trzech jajek oczywiście, jak widzicie, huge golden ninja, czyli naprawdę bardzo, to bardzo fajne i ciekawe pety. Zobaczcie, jak one się prezentują, jak one wyglądają, naprawdę jest to mega, ale to mega fajne, ładne i w ogóle. No po prostu takie pety powinny zostać wprowadzone do Pet Simulator X, bo wyglądają po prostu cudownie i byłby to jeden z najfajniejszych, jeden z najładniejszych i przede wszystkim jeden z najbardziej pożądanych huge petów. Jak widzicie, ta mapa ma kilka krain i są one naprawdę mega, ale to mega tanie, dlatego sobie odblokujmy je wszystkie. A co się stanie, gdy na przykład rozwalimy takiego chesta? Dostajemy tutaj normalną, ale to normalną. Ej, czekajcie, bo się tutaj dostaje naprawdę mega dużo tej kaski, to może jednak zrobimy te 5 rebirthów? Jak widzicie, możemy tutaj wymieniać walutę na różnego rodzaju na przykład diamenty. Jak widzicie, już mamy 3 miliardy diamentów, ale spokojnie my tą walutę sobie nazbieramy tutaj jak najwięcej oczywiście naszych coinów i będziemy mogli to wymieniać na więcej waluty. Jak możecie zaobserwować, tutaj mamy VIP chesta, którego sobie możemy bezproblemowo odebrać i mamy tutaj dwie rozdział na dwie zupełnie dwie inne krainy. To jest taka zwykła z Pet Simulator X, oczywiście mapa Vulcano, więc tutaj no niczym nas tutaj tak naprawdę to nie zaskakuje, no nie? Możemy sobie to wszystko porozwalać, ale tutaj nic nie ma. Jest jakaś kraina za 10 milionów gemów, więc musimy ją odblokować i zobaczcie, co my tutaj mamy. Ja cię kręcę, ej, to jest mapa Pumpkin, ej, pamiętacie oczywiście halloweenowy event, no to to jest właśnie On, tutaj się możemy przeteleportować do Halloween eventu, naprawdę mega, ale to mega przyjemnie, mega fajnie, chociaż sobie to już jest Halloween event, ale spokojnie my lecimy dalej. Oczywiście mamy też tutaj wszystkie deski za darmo, więc w sumie nie wiem, dlaczego chodzę, skoro wszystkie deski po prostu są. I mamy tutaj jakiś kolejny nowy świat. Możemy tutaj sfuzować pety i zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Ile my tutaj dostaniemy kaski? Ej, naprawdę dostajemy jej mega, ale to mega dużo. Mamy tutaj jakieś tajemnicze wejście, okej, do jakiegoś cave'a za miliard diamentów. Stać nas na to, ale najpierw postarajmy się rozwalić. A, ten chest spada na 3 hity, no dobra, okej. Naprawdę nie było to mega, ale to mega skomplikowane. I teraz sobie lecimy tak, a ja jeszcze chciałbym zobaczyć tego exchange'a, ponieważ naprawdę ten exchange jest mega, ale to mega fajny. Ile tutaj będę dostawał? 83 miliony, 6 milionów, ej, naprawdę mega, ale to mega słabo. Czy to, jak to działa, że raz dostaję tyle, raz tyle? No okej, no to czy jesteście gotowi, żeby wejść sobie do tej tajemniczej krainy? To jest jakiś secret cave, w ogóle nie mam pojęcia, gdzie to jest. Travel to secret cave? No oczywiście, że wchodzimy, co tutaj się dzieje? Zobaczcie to, mamy tutaj jakiegoś bacon bar workera, możemy tutaj sobie w ogóle do niego pogadać, co to jest Pet Simulator X z fabułą? Tutaj mamy też jakiegoś ziomeczka, ale tutaj mamy jakiegoś różnego rodzaju jajka. Za 10B możemy sobie otworzyć takie jajko, no to sobie otwórzmy w sobie. Ej, dlaczego ja nie otwieram tego Super Lucky, Ultra Lucky, to ja nie mam pojęcia, ale i tak dostaliśmy to najlepsze. Flying Humanoid, ej, gdzie on jest? Halo? Ty, nie widzę Flying Humanoida, mega, ale to mega cienko, ale dobra, odpalamy sobie wszystkie lucky. Jak widzicie, dzięki temu tutaj mamy też Omega Lucky i Pog Lucky, dzięki czemu naprawdę mega, ale to mega mamy dużego farta, jeżeli chodzi o otwieranie tych jajek, więc otwórzmy sobie też te kolejne jajka i tutaj dostajemy, kurde, Pog Dragona tutaj naprawdę mega, ale to mega słabo. Zobaczcie to w jajko, w którym jest 5% szans na Huge Festive Cata i niecałe 1% na Santa Pausa. Naprawdę mega, ale to mega duże procenty. No ale no niestety nam się tego nie udało wydropić. No to lecimy oczywiście do kolejnego jajeczka. Tutaj proszę bardzo, mamy 0,5% i 2%. Ej, w sumie to jest taki exclusive egg, no nie? To jest taki exclusive egg, ale dostajemy dwa huge super corgi. Naprawdę nam się mega poszczęśliło, a tutaj mamy 100% szans na huge peta i ja bym chciał wydropić tego nowego Huge Phoenixa, czy jak on się tam nazywa, ze względu na to, że jego, ej, Huge Sleipnir, Huge Golden Sleipnir i Huge Rainbow Sleipnir. Mega, ale to mega śmieszne. Ej, cały czas mi tutaj Sleipniry lecą, co jest grane? To jest chyba znak, że te boosty wszystkie, ale to wszystkie tutaj działają. Dobra, no to w tym momencie przyszedł czas na to, żeby sobie kupić dostęp do admin panelu i spróbować wydropić sobie oczywiście banana, żebyśmy go po prostu mieli. Wydaję 250 robuxów na tą grę, dlatego jeżeli możecie, to zostawcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję w tym momencie, będę wam za to bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Kupiliśmy admin panela, mamy to oczywiście zrobione, 250 robuxów poszło. Ile jest teraz warte 250 robuxów? Kurde, nie wiem, z 15 zł, Coś takiego. Jak widzicie, tutaj możemy sobie zespawnować pety. Ja słyszałem, że ID banana to jest 777 777 6 7, okej, nie ma, a 7 7 3 4 6 7 i okej, this pet is blacklist from panel Game Pass, co jest grane? Ej, pet banan został zbanowany, ej, co, a w ogóle działa ten admin panel? Czekajcie, jeden, okej, dostaliśmy kota, a jak wpiszemy na przykład 1000, co się stanie, gdy wpiszemy 1000? Ej, nie ma peta 1000, to nie wiem, to może 800? To może w Traveling Merchancie, kurde, nie ma go w Traveling Merchancie. Naprawdę mega, ale to mega lipa. Gdzie tutaj mogę pozyskać tego banana? No ta małpa się wydaje taka, że mogłaby mieć oczywiście tego banana, tego peta banana, ale no niestety, jak pewnie możecie zauważyć, potrzeba 5 rebirfów, a ja w sumie nie wiem, jak tutaj robić te rebirfy za bardzo, ponieważ dostaję 80 milionów diamentów, a 80 milionów diamentów to nie jest dużo. Dobra, skoro już wydałem te robuxy dla tego admin panela, to pobawmy się, no nie wiem, a 500 na przykład, co dostaniemy, jak wpiszemy 500? Ej, nie ma takiego, a nie wiem, 10 może? Ej, kurde, dobra, dziesiątka jest jakaś i co my tutaj dostaliśmy za tą dziesiątkę? Dragona? Serio? I nie ma na przykład, ej, to mega, ale to mega słabe. Ej, jak wpiszemy na przykład 999 999 999, czy dostaniemy? Nie ma takiego peta, kurda, stówkę jak wpiszemy po prostu, okej, stówka się dodała, naprawdę mega, ale to mega fajnie. Coin Dragon, co to jest za pet Coin Dragon? A byłbym zapomniał, że link oczywiście do tej gry znajdziecie w opisie, więc ty też możecie sobie w nią zagrać. Okej, 5, 2, pet 200 też mi się dodał, pet 300, czy pet 300 mi się dodał? Chyba mi tak, dodaje mi się cały czas. Pet 400, no nie wiem, dołóżmy sobie peta 400, dodał się, a pet 500, no nie wiem, o, peta 500 już nie ma. Ej, co to jest Lucky Move? Ej, nie widziałem takiego peta nigdy. A może na foreście znajdziemy tego banana? Ej, mam nadzieję, że znajdziemy na foreście tego banana, ze względu na to, że ja bardzo chcę go dzisiaj po prostu zobaczyć. Nie, no tutaj też nie ma tego banan peta, no tragedia. W komentarzu możecie mi napisać, gdzie, na jakiej gierce uda mi się znaleźć tego banan peta, ponieważ ja go po prostu potrzebuję. A dzisiaj do wygrania będzie Huge Hell Rock z enchantem Strength 5, a żeby go wygrać, musicie zostawić subskrypcję dzwoneczkiem na moim kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, a w komentarzu napisać słowo banana oraz wasz nickname z Robloxa, a losowanie będzie za około 3 dni, dlatego szybko się zgłaszajcie. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu, siemano, papa. A no i w opisie macie link do Discorda, gdzie rozdajemy pety, robuxy i gemy totalnie za darmo oraz link do mojej nowej gry, która jeszcze nie wyszła, ale już możecie na niej zostawić faworytę.